Siemanko, ja jestem Rulalos i dzisiaj w grze F1 2013 ruszam na tor Sepang w Malezji. Zapraszam.
Pozostała jedna minuta. Ostatnie okrążenie plasuje cię na 9. miejscu.
No i cóż, witam was w końcu w moim garażu. No, dziewiąta pozycja, no lekkie chyba rozczarowanie. Co się stało z Patrykiem, że tak daleko? Na szóstym okrążeniu zjeżdżamy po opony główne. Ale wracając do kwalifikacji, były bardzo, bardzo trudne warunki, także było bardzo ciężko osiągnąć dobry czas. Jestem już, proszę Państwa, na polach startowych. Pierwszy jest Lewis Hamilton, drugi jest Sebastian Vettel, a na dziewiątej pozycji jestem ja, więc mówię daleko, ale to był na pewno efekt tych złych warunków. Czy dzisiaj będę w stanie przebić się wysoko i stanąć na podium, jak widzicie, w nowym kasku? Czy kask przyniesie mi szczęście?
Oj, trochę taki zły start. Dobra, wybroniliśmy się. Hülkenberg mnie wyprzedził, ale... Oj, tam Grosjean jak petarda leci. Bardzo asekuracyjnie. Piąta pozycja już, tu jest bardzo łatwo wyprzedzać w tym miejscu. Wyprzedzamy! Oj, bardzo ciężko. Pierwszy raz w ogóle jadę na tych miękkich oponach, ponieważ w treningu nawet na nich nie jeździłem, tylko na tych twardych. Coś niesamowitego! Ależ manewr wyprzedzania, czysty, piękny. Coś genialnego. Już Patryk na drugiej pozycji i już goni Lewisa Hamiltona. Od razu wspomnę, że w tym odcinku też będą cięcia. Oczywiście będzie ich trochę mniej, bo bez przesady, ale też będą cięcia. Po prostu widzę w statystykach, że film jest, że tak powiem, bardziej oglądany i jest przede wszystkim więcej procent obejrzenia niż w tych, co mieliśmy zawsze, czyli tych 30-minutowych. Dlatego cięcia będą. Nie będzie ich aż tak dużo, więc w 20 minutach powinienem się zmieścić. Nawet wydaje mi się, że w mniej. Zaczynamy drugie okrążenie i gonimy Lewisa Hamiltona. Rok temu na tym torze zdobyłem pole position i też były wtedy ciężkie warunki w kwalifikacjach, to pamiętam. Oj, też się Hamilton ślizga, też ja się ślizgam. Więc bardzo ciekawa sytuacja. Wzbogacona mieszanka paliwowa. No ale po zdobyciu tego pole position, po zmianie opon, straciłem to pierwsze miejsce, pamiętam. Chyba, teraz nie będę wam mówił, który byłem, ponieważ nie pamiętam tego. Ale wydaje mi się, że byłem trzeci, ale teraz mogę się mylić. Mogę się mylić. Bardzo blisko jesteśmy już Lewisa Hamiltona, zobaczcie. Mam jeszcze tyle kersu w swoim zapasie, w swoim zbiorniku, że będę mógł go dużo użyć. Bardzo szeroko na wyjściu. Ale zobaczcie, jestem w stanie walczyć z Hamiltonem. Nie jest tak jak w Sauberze, że po prostu zdobywam na przykład, uznajmy, pierwsze pole, ale za mną jest cała stawka kierowców i po prostu jest za mną taki sznur samochodów. Nie byłem wtedy w stanie nikomu uciekać, albo na przykład kogoś gonić, jak byłem trochę z tyłu.
Dopiero teraz będzie można użyć systemu DRS. No i prawdopodobnie jak będę miał dalej takie dobre tempo, będę mógł go użyć. Bardzo blisko jesteśmy już Lewisa Hamiltona. Trzecie okrążenie właśnie żeśmy rozpoczęli. Pamiętam, tu zawsze włączam kiedyś DRS, ale teraz jest to ograniczenie w wyścigu i nie mogę go użyć.
Dać mu się przyblokować. Musisz go wyprzedzić.
Bardzo blisko, bardzo blisko, bardzo blisko! Coś niesamowitego. Jak to mój zwykły tekst, coś niesamowitego. Lekko odpuszczam, bo nie chcę zniszczyć sobie samochodu. To jest potworna strata, jak sobie zniszczę spoiler. Naprawdę, uwierzcie mi. Ktoś, kto grał w tą grę, pewnie wie, o czym mówię. Ale to pokazuje, jak jestem mocny w pierwszym sektorze. Że tak się zbliżyłem do Hamiltona, że musiałem aż hamować, żeby w niego nie uderzyć. A chcę tylko czystej walki. Używamy DRS-u i zobaczymy, czy wyprzedzimy Lewisa. Mam 300 jednostek KERS, czy będę w stanie wyprzedzić? 200, przepraszam. Lewisa Hamiltona i DRS.
Ferrari szykuje się do boksu. To chyba będzie Alonso.
Proszę państwa, czy wyprzedzę Hamiltona? Wyprzedzę Hamiltona! Jest! Jest! Udało się! Patryk Nowak wyprzedza Lewisa Hamiltona.
Jesteśmy o 2 miejsca wyżej niż zakładaliśmy.
Standardowa mieszanka. Wracamy do tej mniejszej mocy trochę silnika, aby nie zużywać tak mocno paliwa. Już widać tą taką czarną linię. Jest to linia, w której jeżdżą wszystkie bolidy. Jest to ta główna linia wyścigowa i to na niej jest największa przyczepność. Za chwilę, proszę Państwa, Alonso się może dobrać do skóry Lewisa Hamiltona, bo jest bardzo blisko. Ja już mam przewagę prawie 2 sekund nad Hamiltonem, a Alonso traci do Hamiltona tylko 393 tysięczne sekundy. Moje opony już nie są w najlepszym stanie. Zobaczymy, ile będę w stanie na tych oponach przejechać. Moja strategia jest taka, że jak zaczną się robić czerwone, to na tym okrążeniu właśnie zjeżdżam do alei serwisowej, bez względu na strategię zespołu. Lewis Hamilton ma poważne problemy, proszę Państwa. Za chwilę może go połknąć Fernando Alonso. Czy tak będzie?
Tak chyba będzie, ja nie jestem w stanie tak popatrzeć, bo... Tak, coś tam się dzieje! Aj, aj, aj. Aż zwolniłem tempo, by sobie popatrzeć. I wyprzedził Alonso Hamiltona, no to mam poważne tarapaty. Bo Alonso jest szybszy od Hamiltona. I może mnie dogonić. Spora strata, zobaczcie, moja. Zobaczcie, już Hamilton traci prawie 0,4 sekundy do Fernando Alonso. To jest potężna, może nie potężna, ale po jednym sektorze już to jest dosyć spora strata. Jak na tak dobrego kierowcę przecież. Zobaczcie, co się dzieje z tyłu. Koniec piątego okrążenia, zaczynamy właśnie szóste. Na tym okrążeniu zjeżdżamy do pit lane. I Hamilton teraz może wyprzedzić Alonso, ale czy to zrobi? Przecież jeszcze okrążenie temu Alonso był szybszy, w ogóle jest ode mnie szybszy Alonso nawet.
Zjedź podczas tego okrążenia, zjedź do boksu podczas tego okrążenia.
Hamilton wyprzedził Alonso znowu, więc co się dzieje? Ja już zaczynam powoli tracić sekundy. A to z tego względu, że moje opony już wyglądają tak, a nie inaczej. Czyli są czerwone. Już będziemy zjeżdżać za kilkanaście sekund do pit lane. A tam z tyłu cały czas trwa walka w pit stopie, może być naprawdę niezła rzeźnia. Niesamowicie to wygląda, niesamowicie na tym okrążeniu zjeżdżamy. Setny metr, hamowanie, trzeci bieg. I zamiast w lewo skręcamy trochę prosto, w lewo znowu i do pit lane. Alonso zjechał. 99 km na godzinę. Ależ dohamowanie, zobaczcie, jak hamuje. Aj, ależ straciłem teraz. I za mną jest Alonso. A więc jest w sumie dobrze, ale musimy teraz przyspieszyć, żeby nas nie wyprzedził Hamilton, bo jak to zrobi, to może być śmiesznie.
Wracać na tor.
Uwaga, żeby tylko nie stracić. To są zimne opony jeszcze.
Zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Teraz jak słyszymy komunikaty, nie będę już musiał zjeżdżać do alei serwisowej. Spokojnie powinienem dojechać do mety. I myślę, że tak będzie. Ależ dohamowanie do Pereza. Zobaczcie na jego opony. Widzicie jego opony? Jak macie 1080p, to powinniście zobaczyć jego opony, jak są pomarszczone. Ja też takie miałem okrążenie temu, ale teraz już mam nowiutkie, twarde opony.
Masz mniej niż sekundę do bolidu z przodu.
Spróbujmy go wyprzedzić w strefie DRS.
Pięknie, piękny manewr wyprzedzania. I mogę jeszcze użyć DRS-u, no genialnie.
Jesteś 2 miejsca za Sebastianem.
Chyba Hamilton jest w alei serwisowej. Czy wyjadę przed Hamiltonem? Powinienem wyjechać przed Hamiltonem, ale teraz głowy nie dam, ktoś tam jeszcze zjeżdża, no. Bardzo ważny pit stop. Czy wyjadę przed Hamiltonem? No to jest naprawdę ważne. To są losy tego wyścigu.
Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Niesamowite! Niesamowite! Wyjechałem przed Hamiltonem, dosłownie zderzak przed nim. A jeszcze przecież miałem przedłużony trochę pit stop o sekundę, więc... Super! Jest moc. Teraz tylko jechać do mety i nie popełniać błędów. Tak zauważyłem teraz, że za Hamiltonem jest Felipe Massa, więc Felipe Massa, który przecież niby się przenosi do Williamsa, oczywiście w grze to nie jest możliwe, ale w realnym świecie się przenosi do Williamsa przecież, pokazuje doskonałą formę w nowym sezonie, no i czyżby miał pokonać Alonso? Przekonamy się o tym za jakiś czas. Sebastian Vettel daleko, zobaczcie na tą minimapkę, gdzie on jest, ile jest jeszcze bolidów przed nim do pokonania, jaka przewaga jeszcze jest moja nad nim, no coś niesamowitego, blisko Hamilton. Oj, daleko jest Alonso, daleko Alonso jest.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach. Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
Oj, bardzo blisko Lewis Hamilton, oj, oj, oj. Muszę uważać, bo coś... Jeden błąd już po mnie, tak naprawdę. Żeby było nowy rekord toru, tak, toru, jasne. Toru jeszcze, czego chcesz jeszcze, Rulalos? Czego ty chcesz? Tam, a, walka tam z tyłu. Czy Massa wyprzedzi Hamiltona? Nie. Tak, chyba go wyprzedzi. Ależ tam się dzieje, ależ teraz wyjechałem trochę poza tor. No i Felipe Massa, no kto by się spodziewał tak dobrej postawy Brazylijczyka. Ale jeszcze jestem ja przecież do pokonania. 21 kierowców w stawce, tak dopiero teraz popatrzyłem, więc ktoś odpadł. Kto? Nie wiem. Przekonam się po wyścigu. No inżyniera się nie zapytam, bo mi chyba nie odpowie, no nie wiem. Halo, panie inżynierze. Kto odpadł z wyścigu? No widzicie, nie ma odpowiedzi, więc...
Nie masz dużej przewagi nad samochodem z tyłu, tylko 2 sekundy.
Aha, dowiedziałem się, że mam 2 sekundy przewagi, no spoko. I to jest odpowiedź na pytanie, kto odpadł.
Wszystko jasne. Ależ zobaczcie, jak zyskałem na tym okrążeniu. Aż nie chce mi się po prostu wierzyć. To jest tylko Red Bull. I chyba aż Red Bull. Genialny samochód, naprawdę się go tak prowadzi. Pamiętam, jak miałem ogromne problemy w Sauberze, by utrzymać nawet na deszczu taką kontrolę nad bolidem. To jest po prostu niewiarygodne, porównując Red Bull do Saubera. Tego się nie da porównać, tego się po prostu nie da porównać i to są inne światy. Wiem, że na początku chwaliłem Saubera, że niby fajny team, bo wygrałem pierwszy wyścig przecież, ale potem się robiło coraz gorzej, nie? Ależ mam świetny czas, o mój Boże. Oj, tam pachołek leży w połowie trasy, no. Dzięki. Pamiętam, że chyba sobie kiedyś rozwaliłem spoiler o taki pachołek, z tego co kojarzę. Właśnie leżał w tym stylu na drodze i po prostu uderzając w niego sobie zniszczyłem cały spoiler i chyba nawet mi opona pękła, więc to było potężne uderzenie. Potężny dzwon. Proszę Państwa, czwarty jest Nico Rosberg, a więc co się dzieje z Alonso? Zobaczcie, gdzie jest Vettel. Vettel to jest ta pomarańczowa kropka, to jest mój kolega z zespołu i tak jest właśnie zaznaczony na minimapce. Zobaczcie, ja mam taką ogromną przewagę nad Hamiltonem. Massa traci pół sekundy do Hamiltona, a Rosberg jest za Massą, przynajmniej tak było niedawno, więc niesamowite. Proszę Państwa, zbliżam się do przedostatniej prostej. Wejście na tą prostą, już jestem. Już wyprostowana kierownica. Używam cały KERS, bo nie będę go używał na ostatniej prostej. Już robię te fale, nie wiem jak to nazwać. Nie będę robił bączków, bo to bez sensu, bo nie ma za co, ale jestem zwycięzcą! Jesteś zwycięzcą, panie Rulalosie! Jesteś zwycięzcą! Jest! Drugie zwycięstwo dla zespołu Red Bull Racing z 9. pola. Zobaczcie, jaki mój kask. Ty fajny nawet kask, nawet trochę pasuje. Spoko. Pierwsza pozycja, Vettel dopiero szósty. A przecież to jest kandydat do Mistrzostwa Świata.
Co za niesamowity wynik!
Trzeci Massa.
Pierwsze miejsce, zdobywasz 25 punktów.
Odpadł Grosjean, więc pech Romana, pech Romana Grosjeana. No i cóż, szósty Vettel, czwarty Alonso, piąty Rosberg. Tak to się prezentuje. Jaka jest klasyfikacja? No mam 50 punktów.
Jesteś na pierwszym miejscu w klasyfikacji kierowców.
Drugi jest Hamilton.
I trzeci Rosberg, piąty dopiero Vettel ma tylko 18 punktów. W konstruktorach nie patrzyłem, szczerze, zapomniałem. Proszę bardzo, to jest koronacja. Wszyscy biją mi brawo, jak słyszycie. Jestem zwycięzcą tego wyścigu! Grand Prix Malezji 2014. Pierwszy raz zwyciężam na tym torze. Rok temu nie byłem tutaj na pierwszym miejscu. Gratuluję mi, Lewis. Naprawdę jest za co gratulować, bo to jest genialne osiągnięcie. No i cóż, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i mam nadzieję, że przeżyliście wspaniałe emocje. Trzymajcie się i do następnego Grand Prix, czyli do Chin. Cześć!
Open. Into right 3, over bridge.
Rywalizuję, tak można powiedzieć. Oj, wyprzedziłem go poza torem.